Witajcie kochani. Dawno nie robiłam filmiku żadnego z samochodu. Słuchajcie, jest dużo ostatnio y, głośno na, u nas w polskim YouTubie. Różne osoby wyrażają swoje opinie na temat zdrowego odżywiania i tego, jak powinna wyglądać dieta. Często są to skrajne, mm, skrajne opinie. I powiem Wam tak, co mo- moim zdaniem oczywiście. Najważniejsze to jest, żeby znaleźć coś, co jest dla nas dobrego, indywidualnie, żeby każdy potrafił sobie znaleźć i wybrać jakby to, co pasuje do niego, w czym się dobrze czuje i co jest w zgodzie z nim, bo ludzie często robią rzeczy, które są w niezgodzie z tym, co czują, robią jakby przeciwko sobie, zmuszają się, bo ktoś powiedział, że tak jest zdrowo, że tak jest dobrze i zmuszają się, czują się źle i nie szukają, zamiast szukać, właśnie próbują wierzyć. Mi się wydaje, że oczywiście można czasami, każde zmiany wpro- mogą wprowadzić, sprawić, że czujemy się źle przez jakiś czas, tak? Właśnie ze względu na te zmiany, bo organizm się na przykład oczyszcza, przystosowuje i tak dalej. Więc jeżeli sobie damy kilka miesięcy i, i, i to działa, to super, ale jeżeli jemy przez jakiś czas w odpowiedni sposób i nam to nie działa i źle się czujemy, to zastanówmy się, co zrobić, żeby to poprawić. Także nie tkwijmy przy tym cały czas w tym jednym miejscu. I, i tylko to chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, bo wydaje mi się, że wiele osób jest zagubionych i wiele osób do mnie pisze, hej, bo ten powiedział tak, a ten powiedział tak i co Ty o tym myślisz? I jaka, jaka, gdzie jest prawda? Prawdę znasz Ty, tylko Tylko Ty możesz tę prawdę poznać. Oczywiście czasami trzeba poszukać, trzeba się zastanowić, dobrze jest słuchać, brać informacje od różnych osób, które mają skrajne nawet poglądy, po to, żeby znaleźć coś fajnego dla siebie, po to, żeby odnaleźć swoją właśnie prawdę, po to, żeby nie patrzeć też na to, co kto myśli o tym, jak my jemy. Ja już, ja się w ogóle już teraz nie przejmuję, czy komuś się to podoba, czy się nie podoba. Ja chcę robić tak, jak sprawia mi dobrze, tak, że ja się muszę czuć dobrze, bo nikogo tak naprawdę nie będzie obchodzić Twoje zdrowie, jeżeli Ty się sam, sama o to nie zatroszczysz. Trzeba samemu się zastanowić w zgodzie z sobą, uczciwie, czy to mi służy, czy to jest dobre, czy to jest dla mnie, czy nie. I nie trzymać się jakby jakiś tutaj na siłę czegoś, co, co wbrew jest nam. Jeżeli możemy oczywiście coś zmienić, spróbować, zawsze warto jest się zastanowić, co może być powodem, że może czegoś sobie nie dostarczam, może mi brakuje jakiegoś składnika, może muszę zadbać o, nie wiem, jakąś witaminę, której może, czy może o magnez, może o potas. Warto jest dlatego moim zdaniem czytać, warto jest słuchać różnych opinii, bo wydaje mi się, że każdy ma do przekazania coś ciekawego, co można zainspirować. To nie znaczy, że mamy wszystko brać bezmyślnie i się, kochani, zupełnie właśnie Wbrew sobie jakby postępować, tak? To, znaczy moim zdaniem to jest droga do zdrowia, do tego, żeby się dobrze czuć, do tego, żeby korzystać, tak? Więc możemy korzystać właśnie z wszystkich, z różnych opinii, ale wybierzmy to, co działa dla nas. Nie kierujmy się, nie, nie róbmy tego wbrew sobie, bo ja mam wrażenie, że to już chwilami to idzie za daleko i naprawdę ludzie są coraz bardziej zagubieni. Ja to widzę po tym, co wy do mnie piszecie. I tak mi jest chwilami przykro, bo tak naprawdę nie wiem, co mam wam powiedzieć, bo każdy uważa coś innego, każdy ma własne jakby tutaj zdanie, na, znaczy ludzie często w taki sposób przedstawiają swoje zdanie, jakby to była dieta, na przykład jakaś dieta dla wszystkich, że to jest dobre, że to jest na pewno dobre. To nie jest tak, nie ma diety dla wszystkich ludzi, nie ma. Nie ma, ludzie żyją w różnych stronach świata, różnie się odżywa, odżywiają i dożywają stu czy ponad stu lat, na naprawdę różnych też dietach. One mają pewne rzeczy oczywiście wspólne, ale bardzo na zdrowie nasze wpływa przede wszystkim nie tylko dieta. Wpływa tak dużo innych rzeczy, że warto też zastanowić się i pomyśleć, co jeszcze poza tą dietą, właśnie na przykład ćwiczenia fizyczne, zmiana sposobu myślenia, trochę wyluzowanie, umiejętność radzenia sobie ze stresem i tak dalej, i tak dalej. Także jest dużo, dużo czynników, które na to wpływają i dlatego moim zdaniem jest to tak ważne, żeby każdy się umiał skupić na sobie i żeby dopasować jakby i sposób odżywiania, i wszystko inne dla własnego organizmu. Tylko sztuką jest oczywiście to znaleźć. To nie jest takie proste, jak ja teraz mówię, bo to zajmuje czasami ileś lat, tak? Trochę pracy, właśnie trochę mm, szukania, słuchania, ale wierzenie je, je, jakiejś osobie, nawet jednej osobie, mm, tak ślepo, bez zastanowienia się i bez dopasowania tego do siebie, jest w moim przekonaniu jest błędem. Tyle chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, bo czu-, czuję właśnie, czytam, że wiele osób jest zagubionych tym, co się dzieje ostatnio i, i, ten, i to, co to jest zdrowe odżywianie, już przybiera tak różne, różne twarze, że wydaje mi się, że naprawdę trzeba tutaj drogą do sukcesu i wygrania swojego zdrowia jest naprawdę wsłuchanie się tylko i wyłącznie w siebie i zadbanie o własne zdrowie. Nikt tak nie zadba o nas i każdy niech dba właśnie o siebie i wtedy będzie po prostu dobrze. Trzymajcie się, ściskam Was serdecznie, pa!